Siemaneczko, tu Szakal z tej strony i dzisiaj obiecany unboxing kulerków, może tak, o, będzie widać tak, o, LEDowych, nowych Corsaira Air Flow 120 LED Blue Quiet Edition. Innej nie ma. Nie ma performance, jest tylko Quiet. Taka przyszła do nas. Więc jak na razie. Mam nadzieję z tego, co George z Corsair obiecał, że będą i inne edycje AF-ów i Static Pressure. Zobaczymy, będzie można sobie zrobić kolorowo na chłodnicach. Ok, tutaj tak otwieramy po prostu pudełeczko. Ciach, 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 ciach. I wypadają nam po prostu dwa kulerki. Mam nadzieję, że oprócz tych, jakie tło pod spodem. Kulerki prezentują się przezroczyście tak. Ciekawe, czy uda się je, żeby mi palców nie pocięło. <laughs> O tak, zrobię. Oba się kręcił. Kabelek dość długi. Trójka oczywiście, no bo tu do zarządzania nie ma co. Kulerki. Co jeszcze tutaj? Coś mi tu jeszcze... Warranty against defects. Śrubki montażowe. Drugi zestaw śrubek montażowych. Myślę, że przydatny. A nie tylko wersja dema do jednego. Okej, no brakuje mi jednej rzeczy. W moich... A gdzie one są? No nie mam, gdzie się przełożyłem, cholera. W moich Air Flowach 120, tylko tych standardowych. Gdzie się tu mam nawet? No nie wiem gdzie. Były dodane dławiki. To nie wiem gdzie są. To trochę dziwne, ale okej. No i generalnie tak wygląda unboxing. Podłączę sobie jednego, bo mam na niego miejsce. W obudowie właśnie zamiast mojego zwykłego AF-a 120. Zobaczymy, jak będzie świecił. I coś jeszcze mam do powiedzenia. Ostatnio dość długo szukałem rozgałęziaczy.
Zarówno do airflowów, czyli czegoś takiego, jak i do static pressure'ów. A, przepraszam. Tego unboxingu jeszcze nie robiłem. Pewnie będzie następnym razem. To są static pressure'y, też dual, znaczy twin, tylko to są static pressure'y. Ciekawy jestem, czy gdzieś tu jest to... A, jest. Wyszczególnione. Nie wiem, czy to zobaczycie. Poprzednie moje są 3-pinowe, ale to ja mam airflowy. Te też airflowy są 3-pinowe. Nie wiem, czy to widać. 4 pin. I teraz, żeby nie zajmować miejsca ani w pompce, albo w płycie głównej, zależy gdzie chcesz mieć to zarządzanie, to szukałem, najpierw to znalazłem. Na całej giełdzie komputerowej na Batorego, nie na Batorego, przepraszam, przy Gusie. We wszystkich pawilonach byłem. W jednym mieli dwa ostatnie. Masakra. Czwórek rozgałęziaczy nie mieli w ogóle. Na całej giełdzie komputerowej na Batorego <laughs> jest kilka stoisk z kablami. 4 ostatnie. <laughs> Więc się trochę zaopatrzyłem. I żeby właśnie, no to akurat tego otworzymy. Żeby oszczędzić miejsce, bo i tak chcesz mieć mniej więcej takie same obroty na wszystkich kulerach, żeby to jakoś tam ładnie chodziło. Zależy oczywiście, jak sobie tam charakterystyki ustawisz, prawda? To jak masz w płycie głównej za mało wejść, gniazdek, to sobie robimy właśnie za pomocą tego rozgałęziacza. Co ciekawe, oba rozgałęziacze są po 15 zł, chociaż w jednym jest dwa razy więcej kabla. No i wtyczka jedna jest czwórka, jedna trójka. Czy rodzaj, bo oczywiście trzy wtyczki tu i trzy wtyczki tam. O! Dzięki czemuś takiemuś, nie jest to zbyt estetyczne niestety, ale można to schować, upchnąć. Zajmuje ci tylko jeden slot i oba kręcą się tak samo. Jakby zarządzanie jest uproszczone. I oczywiście, cholera, gdzie ja mam te dławiki, no? Jak wepniesz, to oczywiście 12 V śmiga, tak? Jak włożysz jeden dławik, to będzie 7. Jak włożysz dwa dławiki, to będzie 5 V i wtedy będzie się wolniej kręcił, będzie cichszy. Jeśli na sztywno, bez, jak trójka, bez obsługi, będziesz chciał spowolnić obroty. Bo można oczywiście jeszcze się pobawić, czy tam z Corsair Linkiem, czy z zarządzaniem na płycie głównej, nie? Ale najprostsze, bez aplikacji, bez zarządzania, coś takiego w jeden port w płycie i Może sprawdzimy. Komp działa. Wyjmę kilka kabelków, żeby mi sięgły. <laughs> Może sięgnie do kabela, zobaczymy. Moment. <laughs> Obudowę mam otwartą. Chociaż, bo tam pod stołem stoi sobie, zresztą słychać pewnie. Jak dalekie mam, długie mam te kable. Kawałek trochę poskręcany, ale zaraz je poprostujemy. No, kawał kabla. Nie widać. O, tak będzie widać. <laughs> Mogę strzelić. Pciu. Dobra. A, oczywiście mocowania jak w static pressurach czy w airflowach. Gumeczek to już niestety nie ma. Tylko jest plasticzek imitujący gumeczkę. No widać. Okej. Idę na dół, wracam za chwilę. Zobaczymy, czy sięgnie. Najwyżej weźmiemy sobie jeszcze jeden przedłużacz. Przedłużacz rozgałęziacz. To już mogę teraz podłączyć 4 na jedno. Wow. Ale wypas. <laughs> Dobra. Jest jeszcze dłużej i powinno starczyć. O, spokojnie. Zaraz wracam pod stół. Latarkę muszę wziąć. Gdzie jest telefon? Muszę wziąć latarkę, gdzie jest telefon. Okej. Mam latarkę. No dobra, już się wydostałem spod stołu. I wygląda to tak. Słabo może widać, o tak. Może zgaszę światło. Gdzie stołem się na czymś czeka, jakieś pudełko. Kabelka <laughs> za dużo nie sięgnie. Kabelek nam za daleko nie sięgnie. O, może tak. Ten kabelek trochę. Nie odleci, nie odleci. No, lepiej tak. Widać. O, i zgasimy światło.
Możemy zgasić jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Monitor. O, teraz fajnie widać. Mogę zgasić jeszcze jedno. Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek będzie widać. O, widać, ale czad. No fajnie. O, włosy mi się wkręcają. No, tak wyglądają w nocy. Można postraszyć. Mam nadzieję, że unboxing się podobał. <laughs> I do zobaczenia następnym razem. Cześć! Uuu. No dobra, nie tak do końca, <laughs> bo jeszcze zamontujemy jednego w środku <laughs> i zobaczymy, jak wygląda i jak go słychać. Czy dudni nam na obudowie, bo w tej chwili kuler, który jest AF120, nie dudni. No to pa, zaraz, no za chwilę wracam, bo muszę wybebeszyć kompa. To pa. Siema, już jestem z powrotem. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na dole. A z takich porównań i wymian to wymiana kosmetyczna. To na to, żeby więcej światełka było, to pójdzie gdzieś tam do pudełka poleżeć, wykorzystamy kiedy indziej. Drugi zamontujemy sobie do innej obudowy. I znalazłem dławiki. Działa to na jakiejś zasadzie, tak jak mówiłem wcześniej. Podłączając bezpośrednio w płytę, masz 12 V. Podłączysz jednego. Są nieraz takie, że są potrójne. Masz jedną wtyczkę i trzy różne na drugiej końcówce i masz właśnie 12, 5, 7 V. Tak jest 7, a jak połączymy tak, to będzie 5, będzie jeszcze wolniej. O. I tak można spowolnić na stałe wiatrek. No, to co? Lądujemy pod stołem. Zobaczycie światełko w obudowie. Zapraszam. <laughs> O tak. Kulerek sobie stoi. Tu rider pierwszy. Dźwiękówka druga. Zotac trzeci. I kulerek sobie śmiga.
No. To tak to wygląda. No i to by było na tyle. Tak wyglądał unboxing Corsaira Air Flow 120 Blue. Cześć.